Cześć! Niektóre zmiany w naszym życiu mogą być takie spokojne, takie stopniowe, może czasem niewygodne, ale takie po kolei i tak. A spotkanie z Bogiem może być takie jak w Psalmie 131, czyli w takiej bliskości, jak dziecko z matką, i spokoju, ale mogą być takie, które właśnie wzbudzają jakąś taką wielką rewolucję, ogromną zmianę. I to ma miejsce właśnie w Magnifikacie, kiedy Maria nie zaszywa się jakby w swoim spokoju, w swoim jakimś małej izdebce, ja sobie robię jakiś tam porządek, ale wraz z sobą niesie ten cały niepokój, niesprawiedliwość świata, te różnice między bogatymi, biednymi, tym wszystkim, co jest takie niemiłosierne, takie wyzyskujące, takie niesprawiedliwe. Ona od tego się nie odseparowuje, ale właśnie niesie to i widzi, i Bóg ją dotyka i pokazuje, że zmiany w kierunku tego dobrego niekoniecznie będą takie, och, spokojne, jakoś się to wydarzy, jakoś się to zmieni, jakoś ludzie dojrzeją. Nie, widzi po prostu to, co może mieć miejsce. I niesienie tego w własnym sercu w trakcie spotkania właśnie z Bogiem nie jest łatwe, więc dlatego mówię, że pewne zmiany w nas nie będą takimi, mogą mieć taki właśnie rewolucyjny charakter, w którym coś naprawdę ulega zniszczeniu, ulega jakiejś zagładzie, ulega jakiemuś, dokonuje się jakiś ogromny przełom, ale wszystko po to, żeby nastała sprawiedliwość, po to, żebyśmy się ciągle przybliżali właśnie do Królestwa Bożego, do tego, co jest. To brzmi dla naszych uszu pamięci, mając różne konflikty, jako niewygodne, nieprzyjemne. Ale czy ten Magnifikat nie otwiera nas właśnie na takie przełomy, czy to na poziomie duchowym, czy to na poziomie naszej, nie wiem, aktywności w świecie, w różnych aspektach, różnych wymiarach. Niekoniecznie wszystko będzie się dokonywało jak w Psalmie 131. Wiele zmian będzie miało pewnie charakter tego, czym karmi nas Magnifikat. Takie mam refleksje. Cześć.